Cześć, witajcie. Dzisiaj uprawa po gorzowskiej, pod kukurydzę. Wczoraj jedną działkę rano miałem czas jeszcze przed zbieraniem trawy, to już stalerzowałem po dwa razy. Jeszcze tylko bezorkowiec i siew. No i tutaj jesteśmy teraz na glinie. Wczoraj na luźnej ziemi robiłem, było dobrze. Tutaj mamy beton niesamowity. I tutaj jeszcze po jęczmieniu jest. No tak to robi tutaj po dwa razy. Tak to wygląda. Chyba jeszcze nie jest tak źle. Dobrze, że grudy nie ma. I tak pewnie trzeba będzie zrobić po dwa razy. I później bezorkowiec, jeszcze gnojowica, na ile starczy po tym talerzowaniu. Mocznik już rozrzuciłem. Soli nie będę dawał, sól poszła pod gorzowską, taka większa dawka. Więc tutaj potas jest na pewno wysoki. Może i po razie by to wystarczyło zrobić. I tutaj już tylko bezorkowcem wjechać. No jak widzicie, jest sucho bardzo, jest problem. Zorać to też nie bardzo. Skały się powywalają. Później to na raz doprawić to też będzie ciężko. No jest beton. Naprawdę ciężkie są warunki. Nadają jakieś opady w końcu, ale to się pewnie jeszcze zmieni. Więc tak myślę, czy w ogóle nie poczekać na ten deszcz i dopiero tutaj uprawiać. No może nie będzie źle tutaj. Na pewno będzie ciężko, chociaż talerzowane to może też inaczej. Talerzówka nawet ciężko ma wchodzić. No tak to tutaj się prezentuje. Nie ma jeszcze tragedii, bezorkowiec by poszedł i na głęboko by to jeszcze było wymieszane, to by było dużo lepiej. No dobra, działam powoli. Jakoś domęczymy tutaj to. Po dwa razy trzeba będzie pewnie zrobić, tak jak mówię, i tyle. Także działamy. Zobaczcie, co się dzieje, o ile widzicie w ogóle. Masakra, ten kurz przeleci. Centralnie, tak jak jadę ciągnikiem, tak się kurzy. No i wiatr dzisiaj jest bardzo duży. Tutaj gdzie luźna ziemia, to ładnie to wygląda nawet. Najgorzej tam na glinie, ciekawe. Ale może też bezorkowiec wejdzie głęboko, to to przemiesza się jakoś.
Tutaj mamy obrys. No i tak robię po dwa razy, że część idzie po jednym razie, a część po drugim. To i zawsze jeden ślad idzie po równym, to i tak nie rzuca mocno. No i jak tak po samym śladzie zrobione, to różnie, bo tak z jednej strony tylko jeden talerz bierze tutaj z tyłu. Tak miejsce mogłoby być niedocięte. O, tak gdzieś mniej więcej po drugim razie. To powoli ubywa robota, ale wiadomo, jak się robi po dwa razy, to tak pola nie ubywa, ale jakoś powoli, powoli to porobimy tutaj później. Odepnie się talerzówkę. Będziemy wozić szambo. Na ile starczy? Może na 5 hektarów starczy, pewnie nie na wszystko, w sumie gdzieś 15 będzie jeszcze kukurydzy do zasiania i do uprawy. No i później 728 pójdzie najpierw tam 2 hektary łąki, chcę obok Gorzowskiej doorać, żeby razem zasiać. To się zorze tą łąkę. Tutaj trochę opuścimy na tej glinie. Tutaj właśnie jest z brzega glina, tak się średnio robi, jak widać. No, nawet talerzówka nie chce zbytnio tutaj wchodzić. Ciekawe, co z tym bezorkowcem będzie. No i później 7 do 8 pójdzie właśnie do bezorkowca. A jak się wywiezie tą gnojowicę, to 724 pójdzie do siewnika. I tam, gdzie uprawię, może wszystkiego naraz nie będę uprawiał, to się powoli, powoli będzie siało, chociaż zobaczę, jak to będzie tu wyglądać na tej glinie. Jak będzie słabo, to na razie odpuścimy te siewy i poczekamy na deszcz. Ale myślę, że aby ciągnik dał radę, bezorkowiec tutaj wejdzie. Może nie będzie tak źle. Po jęczmieniu też tak było sucho się robiło. To tutaj na tej glinie wszedł. Dobra, zmienimy linię. Wyśrodkujemy tak mniej więcej gdzieś do.
Aby bezorkowiec tutaj tej grudy tak nie wyciągnął, ale to i później wał z tyłu pójdzie, troszkę pokruszy. Jakoś w to wsiejemy kukurydzę. Dobrze jest to spulchnić na głęboko tą glinę, bo kukurydza nie lubi takiego betonu. Ciekaw jestem, jak to będzie tutaj wyglądać. Dobra, ja działam. Zobaczcie, jak sucho, nie dość, że już u nas powoli jest susza, można tak to nazwać, bo zboża o zimę siadają na słabszych ziemiach. To jeszcze tutaj po tej gorzowskiej, wiadomo, wyciągnęła wody wszystko co było. Tutaj dołka akurat kawałek, to nawet i ładnie to wygląda i jest wilgoć. A dalej już piach jest. To tutaj nawet ładnie to się robi. O, tak jak widzicie. To myślę, że i spokojnie można by było siać, ale jak się zrobi na głęboko, to też będzie inaczej. Ta ziemia napowietrzona i kukurydza będzie miała lepiej rosnąć. Ciąg dalszy szykowania pod kukurydzę. Orzemy tutaj tą łąkę, o której wspominałem. Także tutaj się pewnie by nie dało bezorkowo. Więc trzeba było się przeprosić z pługiem. Myślałem, że go już nie użyję w tym roku. Po tej orce na wiosnę tej łąki. No ale jednak tutaj nie było wyjścia. Tam dalej mamy gorzowską, tego nie orałem już. Mogłem tam od drogi wszystko zorać, ale zostawiłem tam. Bezorkowo się zrobi. Akurat jak tu będę talerzował, to tutaj już też przejdę talerzówką przedsiewnie po całości. Idzie 724, kurde, naprawdę tego pługa nie czuję tutaj. Ta łąka też na pewno wiele lat nie była orana. Można by było ją przesiać, ale tutaj mamy zapasu trawy. I tutaj jest takie zaniżenie jakby, ale myślę, że tutaj za mokro nie będzie na pole. Chociaż to też różnie może być, no. Najwyżej się podsieje później trawę, rok się przesieje kukurydzą, się to wiadomo trochę urówna. O, tutaj jest fajna ziemia. Tutaj to będzie kukurydza tym miejscem. Czarna taka dalej. I to nawet dalej jest wilgoć.
Tutaj dobrze by było szybko to później stalerzować i szybko zasiać, póki jest wilgoć. No ale wszystkiego tutaj nie ogarniemy. No i tutaj dałem już mocznik pod orkę. Te dwa kawałki małe, mówię, kurde, później czepiać specjalnie, rozsiewacz. Dałem pod orkę, też się to wymiesza i też będzie dobrze. Korzeń kukurydzy znajdzie ten azot. Tutaj chyba jest 3,5 hektara, tak mi się wydaje. Z tą gorzowską, tej gorzowskiej z półtora niecałe. No to tutaj będzie gdzieś ponad dwójka pewnie tej łąki, tyle że jest bardzo niekształtna. Tutaj co idzie ten rów, to jest taki o banan, tak, będzie to ciężko zorać. No ciężko, no trzeba będzie pokręcić się po prostu więcej i jakoś to przemęczyć. A z kolei tam za rowem, no też jaki rów idzie tak, tu jest banan. Tam za rowem też jest to taki banan po całości, taka łąka. I nie wiem, czy tam na prosto jakoś orać, czy tak kurde po tym łuku orać. Ciekawe, czy jak to będzie szło po tym łuku. Sam jestem ciekaw. No okaże się wszystko. Aby raz tutaj przeorać, później wiadomo będzie bezorkowo robione, to i będzie wygodniej. Tutaj strasznie też klin jest. Ale jakoś to przełożymy. No ładnie idzie, zobaczcie. Wkręca ładnie na razówkę. Elegancko jest. Jeden przejazd talerzówką i będzie można siać. Szkoda, że gnojowicy nie starczy też, żeby tutaj polać. No i tutaj było wapnowane też na jesieni, to powinna tutaj kukurydza rosnąć. No i robimy już bezorkowcem na głęboko. Te działki z gliną chyba na razie odpuszczę. Bo tak, jutro mamy piątek. W sobotę nie wyrobię się zasiać, jak chcę szybko to uprawić też. Jak się tam wywiezie gnojowicę i od razu zasiać, jeszcze najlepiej tego samego dnia by to było zrobić. Trochę, żeby tej wilgoci nawet z tej gnojowicy złapać, to tak w tamtym roku się udało właśnie, niby było sucho. A gdzie gnojowica była lana, gdzie tam było mijak, to kukurydza nie powschodziła. Dopóki nie popadało.
Ale tak, tam zoraliśmy, tam będzie 3,5 hektara z tą gorzowską obok, co była na tamtej działce. No i tutaj 4,5 do siania, czyli 8 hektarów i myślę, że to sobie zasiejemy nie za jednym zamachem wszystko, tylko na razie to co tutaj już szykuję. No tutaj w miarę luźniejsze te ziemie, tutaj gorzowska wymokła, jesteśmy na takim dołku, jak widać jest trochę wilgoci pod spodem. No tutaj też było stalerzowane dwa razy. No i teraz już robimy tutaj na głęboko i ciągnik czuje naprawdę 9 na godzinę. 9,6 to jest maks. Ciężko ma bardzo. No ale czego tutaj się spodziewać? Na glinie to tam w ogóle będzie masakra. No ale jakoś to może uprawimy. O, tutaj do 8 schodzi. No nic dziwnego, pod spodem jest skała, chociaż tutaj niby luźna ziemia, ale po tej gorzowskiej to jest ciężko, już ziemia wysuszona. Także ja tutaj działam, jeszcze chcę to właśnie dzisiaj uprawić, już zacząłem to skończymy po ciemku. O, i tutaj na górce trochę jest wilgoci. Ciekawe, jak będzie się siało, czy będzie wilgoć w to miejsce, gdzie ziarenko pójdzie. Dobrze by było, kurde, właśnie z głębszej warstwy ziemi tą wilgoć teraz mieszamy. No ciekawe, jakby tak jutro z rana zasiał, coś może i złapie tej wilgoci. No, tutaj fajnie jest. Będzie wilgoć. No ale tutaj to i gorzowskiej nie było, bo wymokła woda tutaj stała z wiosny. Także jutro będzie zasiane po gorzowskiej. Jutro mamy 17 maj, no to niektórzy jeszcze w normalnym terminie nie zasieli. Więc myślę, że bardzo dobrze, że taki wczesny siew właśnie po gorzowskiej, tak to się ułożyło, że wcześniej trawy w tym roku się zebrało. No i dobrze, teraz za czym to się pouprawia. To też trzeba wiadomo czasu.
Niski poziom płynu AdBlue. Chyba drugi raz będę... Nie, trzeci. Trzeci w tym tygodniu raz będę AdBlue dolewał. Aż niemożliwe, no ale codziennie się robi. W przyczepie samozbierającej też sporo wychlał. Nie, drugi raz, przepraszam. Drugi raz, trzeci był w tamtym tygodniu. No to tam w przeciągu półtorej tygodnia gdzieś trzeci raz. Strasznie chla tego AdBlue. Co moment trzeba dolewać. No w przyczepie to wiadomo, ciągnik chlał, no i teraz w tej uprawie no to jak idzie paliwo, to idzie AdBlue tutaj. Dobra, wyjdziemy sobie, to tu ocenimy, jak to z zewnątrz wygląda. Też pokażę wam. No tu jest już fajnie ziemia spulchniona, pójdzie sekcja kępy, odgarnie ładnie to będzie wyglądać. W tamtym roku spraktykowane. O, tak za bardzo nie ma tej wilgoci. No tutaj po talerzówce, no to też by od biedy posiał, ale jest nierówno. No i twardo. Od biedy też by zasiał, ale kukurydza nie lubi takiej zbitej ziemi. Takiej napowietrzonej będzie dużo lepiej rosła. Gdzieś na 25 pewnie robimy, 22 może, bo już pewnie dłuta się zdarły. Około 22 pewnie. No i tak to tutaj wygląda. Wcześniej talerzowałem właśnie po to, żeby te kępy pociąć. To jest wszystko podcięte. To będzie się już rozkładało, a co odbije jeszcze, to później majstrem zwalczymy. Może też będzie to zabieg dzielony. Jeśli życica szybko wystartuje, to żeby nie zagłuszyła kukurydzy, od drugiego liścia już polecimy połową dawki majstra. Tak jak i to w tamtym roku robiłem. Ale może nie będzie takiej potrzeby, może i kukurydza szybko wystartuje, to jeden zabieg zrobimy. No i siejemy tutaj. Jestem na tej działce po łące, jak widzicie po talerzowaniu trochę się kęp nawyciągało niestety. Ładnie się zorało, no ale czym byśmy nie zrobili, to by się te kępy wyciągnęły. Wiadomo, pierwszy raz i stara łąka to musi się trochę wyciągnąć.
Tutaj taka działka jest, taki banan po łuku. Tutaj kosić było dobrze i grabić. Już orać tutaj było kiepsko, ale raz przeorane, później jeśli tutaj zostanie pole, to bezorkowcem bez problemu tak po łuku będziemy mogli robić. Orać było ciężko, bo z początku było dobrze, a później wychodził taki dosyć ostry łuk i czasem musiałem czy cofnąć, przybrać, żeby wyprostować. No ale raz przeorane i już jest spokój. Co do odmiany, tutaj po łące idzie najlepszy z możliwych wybór według mnie, czyli Maximize z zaprawą od drutowca i od ptaków. Czemu najlepszy wybór? No bo 460 zł kosztuje jednostka z zaprawą, no to bez zaprawy normalna kukurydza z innych hodowli potrafi być droższa. Dobra, jak tu teraz będziemy sieli? Pewnie od tej strony trzeba po tym łuku siać. Tak zrobimy pewnie, bo tutaj też słup jest. Trzeba podcofać do tego słupa, uważać. No dobra, wystarczy pewnie. Dzisiaj 17 maj, to jeszcze taki termin siewu w sumie optymalny można powiedzieć, bo tutaj Maximize jakoś ma 250 VO. No i na razie, tak jak mówię, tylko te działki tutaj z tą luźniejszą ziemią, tutaj po łące, jak widzicie, tutaj taki teren niski dosyć. Nie jest mokro, ale fajna jest wilgoć. Tutaj kukurydza będzie miała szybkie wschody, bo tam kawałek, co było 1,5 hektara gorzowski, no to tam jest pytel niesamowity. Tam dopiero jak popada, to powschodzi. No i dzisiaj jeszcze oprócz tego 4,5 hektara tam koło silosów po gorzowskiej. Tam jest plan tutaj tej odmiany, ile zostanie, i później SY Liberty też z Syngenty. Liberty ma też krótsze VO, jakoś 230 bądź 220, nie wiem. Dokładnie musiałbym zobaczyć, jakoś coś takiego, więc krótsze na takie siewy późniejsze też podobno się super sprawdza po gorzowskich. No a na te 9 hektarów tam później, na tych lepszych ziemiach, co były gorzowskie, tam pójdzie pewnie ta arabeska, czyli hit z zeszłego sezonu. Tak można to powiedzieć. Sprawdzona odmiana po mieszance gorzowskiej z top nasion.
Dobra, tutaj muszę ten obrys troszkę wyprostować, bo tutaj taki niby to zagłówek, ale to też taki banan jest. No ale nie będziemy już skręcać. 3 razy objechane do pryskania, będzie dobrze. Tu zapomniałem znacznika opuścić, no nic. Weźmiemy to, aby kawałek i później linię załapać. Tak mniej więcej na oko możemy. Albo nie, tutaj jest jeszcze taki banan, ja go sobie inaczej wyprostuję. Teraz mamy tą kontrolę sekcji, to można się bawić. O. I tak już nie będzie takiego skrętu ostrego. No i siejemy teraz tutaj po bezorce na mieszance gorzowskiej. Tutaj jest część pola takiej górki, można powiedzieć, gdzie jest słabsza ziemia. No to tutaj pustynia jest, pytel straszny. Wczoraj coś tam jeszcze było tej wilgoci, jak robiłem tym bezorkowcem, ale dzisiaj przy siewie już zbytnio nie widać. Chociaż tutaj większość pola, no można tak chyba powiedzieć, trochę więcej niż połowa jest dołka z kolei, gdzie jest ta wilgoć. Tutaj się schodzą już rządki, bo 3 razy przejechałem od miedzy. A te pole to jest taka elka i tą elkę tu zacząłem tak, żeby od środka siać jakby. I tak się tutaj zbytnio nie zagrało, ale teraz wyprostujemy, te dwie sekcje nie sieją. No i ładnie tutaj z tym teraz nam się to też zagrało. No i raz przy razie teraz będziemy siać tamte, ten łuk już zasiany. No i po niedzieli będziemy resztę szykować, tam wywieziemy gnojowice i na szybko się to też uprawi na głęboko. Miejmy nadzieję, że popada. No i też tak jakoś koło 20 pewnie, po 20 się tą resztę już zasieje i będzie kukurydza z głowy jeszcze trochę po usługach pogorzowskiej. I będzie można siewnik czyścić. O, już w tą stronę pójdziemy i będę musiał nawozu dosypać. Trochę ustawiłem tutaj więcej. Pewnie akurat jeszcze worek jeden trzeba będzie dosypać. No fajnie tutaj równo jest. Myślę, że jakbym raz tylko stalerzował, to by tak nie było równo. Teraz sieję 8 na godzinę, trochę wolniej, ale myślę, że spokojnie na te 9 9 możemy przyspieszyć i też jest w miarę równo nawet. Bo jest ziemia spulchniona na głęboko, to inaczej też tutaj ciągnik się zachowuje, jest pulchno i nie odczuwa tak tych kęp. No fajnie, fajnie się tutaj po tym sieje. W tej bezorkowej uprawie mieszanki gorzowskiej. W tamtym roku tak właśnie robiłem i pierwszego roku inna była strategia po gorzowskiej. Zrobiłem z gruberem, znaczy no bezorkowcem ze skrzydełkami. No to straszna kępowina po tym była. Tak za głęboko nie zrobiliśmy, a te kępy wszystkie się podcięły i już powiedziałem sobie, że nigdy więcej, tam 6 na godzinę musiałem siać, o pryskaniu już w ogóle nie mówię, bo masakra była. No mniej tych przejazdów było, paliwa mniej, ale to nie jest to, ja wolę, żeby był stół na polu, musi być zrobiony tak jak potrzeba. Wiadomo, nie ma co też tej ziemi przewalać, nie wiadomo ile razy. No ale taki poligon co wtedy był, to już powiedziałem sobie, że nigdy więcej. Wyjdziemy jeszcze na koniec vloga. O, tak to się prezentuje, gdzieś na 5 cm teraz sieje, trochę płycej. Tutaj mamy SY Liberty, ale pewnie na całość nie starczy, to dosiejemy, mam tam jeszcze na próbę. O, tutaj więcej jest w tym. SY Fertilius, jakaś nowa odmiana kiszonkowa z Syngenty. To akurat pewnie ten worek tam później wsypiemy. Tak trzeba będzie pewnie zrobić. 82 tysiące gdzieś ustawiłem, a nawozu tutaj 240 NPS Timac Agro. Trochę więcej chciałem dać po tych gorzowskich. No i tutaj są właśnie takie miejsca dołkiem, gdzie ta kukurydza będzie, więc nie ma co tego nawozu tutaj było żałować. No i tak to wygląda. Jeszcze jakąś fotkę cykniemy. I tyle, jeszcze może z późniejszej uprawy też coś nagram. Z uprawy i z siewu, ostatniego siewu po mieszance gorzowskiej. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć.